Siemanko, witamy w kolejnym odcinku.
Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie petardki Black Thunder od Piromaxa. No i w opakowaniu znajduje się pięć sztuk takich dosyć dużych petard, za które musimy zapłacić tak około sześć siedem złotych.
Jedna petarda, jak widzicie, posiada pięć i pół grama i ich kod to jest P X P dwieście zero pięć, nie?
Dokładnie. Może wam się zdawać, że pięć i pół grama to jest dużo, ale musimy troszeczkę tutaj sprostować, bo te petardki yy, mają pięć, rzeczywiście pięć i pół grama, ale czarnego prochu, tak?
No tak, niestety. No, pre-, petardy się nawet fajnie prezentują.
Pokaż tutaj, pokaż tutaj instrukcję obsługi do góry.
Długi ląd. Nawet.
Klasa druga, posiadają certyfikat C E. Rzućcie sobie okiem, jak to wygląda tutaj, data przydatności trzydziesty pierwszy dwunasty
No nek, tak jak mówiłem, pięć i pół razy pięć.
dwa tysiące dwudziesty siódmy.
No.
Jeżeli chodzi o wykonanie tych petard, no to jest one nie jakieś powalające, ale też trzeba powiedzieć, że yy, nie jest złe dokładnie.
Nie jest złe, wydaje się bardzo solidna ta petarda, nie?
No dokładnie, po prostu jest uszczelniona dużą ilością gipsu, dlatego jest tak ciężka.
No, tutaj widzicie. Wydaje się porządna, no.
Ląd też w miarę ten... Przypominają mi te petardki troszeczkę emitery dźwięku Matabruja z kształtem, ale na pewno mocą będą się różniły od ich.
No, także lecimy do testowania.
Zaczynamy test. No i odpalimy sobie najpierw petardkę Black Thunder na wolnym powietrzu. Zobaczymy, jak się spisze. Idź na powietrze, tutaj gdzieś odłamek poleciał, poszukam.
No i petarda. No lipa. Moim zdaniem lipa. Moim zdaniem jak?
Jak na tą, myślę, wielkość, na tą cenę, no to można się spodziewać czegoś innego, ale wiadomo, no. Po, po cenie i wielkości można się spodziewać mocnego wystrzału, ale po czarnym prochu już nie.
Lipa.
Petardka Black Thunder kontra garnek. Ale poszedł błysk. Zobaczcie, co tutaj zostało z tej petardy.
No dużo zostało, pewnie jest gorące. Ło, jeszcze się dopala tutaj.
I tutaj takie, tutaj takie resztki papieru.
Pokaż.
No jak oceniasz to podbicie garnka?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Ja tak na dwa na dziesięć, szczerze mówiąc. No i teraz petardka Black Thunder kontra taka kubka piasku. Gdzie jest ten ląd?
Tam gdzie jest ta dziurka mała taka.
A widzę.
Tam, pole... <clears throat> Tam polecił odłamek, nie?
No dokładnie.
Z dziesięć metrów w tył.
Coś tam odleciało i mogliście zauważyć po prostu, że no, szału nie ma. Naprawdę, no ale w sumie czego się...
No dźwięk się za bardzo nie wydobył, jak, tak jakbyś łopatą walnął w ziemię, nie?
No dokładnie. Ale czego się spodziewać po czarnoprochowych petardkach? Zobaczymy teraz, czy będą jakieś chociaż najmniejsze zniszczenia na tej małej trawce. I...
No jakieś tam jest zniszczenie w sumie, nie?
I...
Nie jest źle, znaczy no, nie jest źle.
No i źle. Stary, jak na tak dużą petardę, chociaż te odłamki powinno coś, powinno coś tam zdziałać.
No ale coś zrobiło, nie? Nie no, no źle, źle to oceniłem, no. No, no jest słabo, nie?
No nie wiem. Mi się zdaje, że jest lipa właśnie. I to nawet spora lipa, bo kurde, naprawdę petardka za tą cenę i w tej wielkości powinna coś pokazać, jak już płacicie. Nadszedł czas na podsumowanie tych petard, no i powiedz mi, co o nich sądzisz, bo według mnie petardki no nie są za bardzo opłacalne i moim zdaniem jak macie niski budżet na sylwka, to warto po prostu zakupić coś innego, ale też nie powiem, bo yy, grafika i opracowanie całe graficzne opakowania i tych petard nie jest złe, petardki nie są jakoś źle wykonane, ale ta moc pozostawia wiele do życzenia.
No dokładnie, no znajdziemy o wiele więcej petard lepszych, bardziej godnych polecenia.
Dokładnie, to są takie petardki, które mają przykuć wzrok takich osób nie znających się w sumie, nie? Bo ktoś, kto chociaż troszeczkę się zna, popatrzy, że pięć i pół grama to pewnie będą silne petardki, duże, ciężkie, to pewnie walną solidnie, a tak naprawdę to jest czarny proch i niewiele można się spodziewać, tak?
No tak, no.
Po tym czarnym prochu. No, ode mnie takie dwa na dziesięć, dwa plus może na dziesięć za ten plusik, za tą, yy, za tą grafikę, nawet spoko.
No ode mnie dwa na dziesięć.
No napiszcie, ile wy im dajecie w komentarzu, a my się z wami żegnamy do następnych odcinków. Siemanko!
Siemanko.